Cześć, witam w kolejnym odcinku e, z naszego kursu do tworzenia pluginów do Minecrafta. Dzisiaj będziemy kontynuować to, co zaczęliśmy ostatnio, czyli tworzenie komendy spawn, która teleportuje nas po paru sekundach. Ok, więc generalnie założenie jest takie, że chcemy zrobić taką komendę slash spawn, która będzie działała w ten sposób, że zamiast teleportować gracza od razu, będzie czekać pięć sekund. Jeżeli gracz przez ten czas się nie ruszy, ani nie dostanie obrażeń od kogoś, czyli nie zostanie uderzony, ani nikogo nie uderzy, no to wtedy go przeteleportuje, a w przeciwnym wypadku teleportacja zostanie przerwana i będzie musiał albo wpisać znowu komendę, albo będzie musiał e, no albo po prostu gdzieś uciec i wtedy dopiero to zrobić. No więc tak, generalnie mm, generalnie komenda spawn aktualnie działa w ten sposób, że po prostu bierzemy sobie świat i teleportujemy gracza od razu. E, Żeby to przebudować, zaczniemy od wprowadzenia tutaj takiego konceptu jak runnable. No więc mamy w, w Bukkicie dostępne coś takiego jak Bukkit Runnable. I to jest taka klasa, która jest abstrakcyjna. To, że klasa jest abstrakcyjna, oznacza, że nie jest ona do końca stworzona, czyli brakuje czegoś, żeby ona była dokończona. Natomiast są już jakieś rzeczy tutaj napisane, czyli są jakieś metody, ale jest w niej jedna metoda abstrakcyjna, którą sobie zaraz znajdziemy. Abstract. E, gdzieś wyżej będzie. Tak jest. Abs- tutaj w Runnable, w interfejsie Runnable mamy abstract void run. I to polega na tym, że żeby użyć tej klasy, musimy sobie tą metodę zaimplementować. Użyjemy tego IntelliJ'a, on nam tutaj to sam wstawi. I to działa w ten sposób, że mamy tutaj taką jakby klasę, tylko że jej nie nazywamy w żaden sposób. Tworzymy sobie jakąś klasę, która będzie rozszerzać te Bukkit Runnable, będzie do niego dodawać tą metodę run. Możemy sobie tutaj normalnie tworzyć pola, co w zasadzie zrobimy. Dodamy sobie tutaj prywatne pole counter, które ustawimy na pięć, bo chcemy, żeby pięć sekund trwała teleportacja. I mamy run. Run się wykonuje pod pewnymi warunkami. I te warunki ustawiamy tutaj. Dodajemy kropkę na końcu i mamy albo run po prostu, wtedy to, co jest w run, się wywoła raz. Nie jest to zbytnio przydatne, ale czasami jest ok. Mamy run task na przykład later, gdzie możemy zrobić to tak, żeby to, co jest w środku metody run, wywołało się po jakimś czasie i tyle. To ustawiamy przez ten delay. Można zrobić run task asynchronously. Do tego myślę, że kiedyś przejdziemy. Jak ktoś wie, co to znaczy asynchroniczność, to wie, dlaczego to może być przydatne. No i jest to, czego użyjemy sobie dzisiaj, czyli run task timer.
Run task timer wymaga od nas pluginu, który sobie później tutaj dodamy. Wymaga delayu, którego u nas nie będzie, i wymaga periodu. Period to jest czas między wywołaniami tej metody run. My chcemy, żeby to się działo co sekundę generalnie, więc damy dwadzieścia L. dwadzieścia L to jest dwadzieścia tików serwera. Pamiętamy, że jeden tick serwera trwa pięćdziesiąt milisekund. No i prosta kalkulacja pozwala nam dojść do tego, że tysiąc milisekund podzielić na pięćdziesiąt to jest dwadzieścia, więc dwadzieścia tików to będzie jedna sekunda cała, czyli to, co jest tutaj, będzie się działo co sekundę. Teraz co sekundę chcemy sprawdzić, jeżeli counter jest równy zero, czyli jeżeli skończyliśmy odliczać, no to robimy to. Natomiast w przeciwnym wypadku będziemy counter zmniejszać, czyli counter równa się counter minus jeden. Oprócz tego wyślemy graczowi wiadomość player send message, chat color, kropka, powiedzmy red, teleportacja za i tutaj sobie dodamy counter, czyli będzie tak o. Najpierw wartość zmiennej counter to będzie pięć, wykona się run, będzie sprawdzenie, czy counter równa się zero, no nie równa się, więc robimy else. Wysyłamy graczowi wiadomość teleportacja za pięć i od countera odejmujemy jeden, czyli teraz counter będzie się równał cztery. No i znowu wchodzimy, counter nie jest równy zero, teleportacja za cztery, teleportacja za trzy, teleportacja za dwa, teleportacja za jeden. W momencie, jak jest teleportacja za jeden, od jeden odejmujemy jeden, mamy zero. Tutaj jest zero. Jeżeli counter jest równy zero, player teleport, player send message, przeteleportowano na spawna. Następnie, to jeszcze nie koniec. Zauważcie, że następnie co się stanie? Ta metoda nie przestanie się wykonywać. Counter nadal jest zero i ta metoda znowu pójdzie. I co się stanie? Znowu przeteleportuje. I tak co sekundę będzie gracza teleportowało. Yy, w zasadzie chciałbym, żebyście to zobaczyli, ale myślę, że nie ma co marnować czasu. Myślę, że możecie to sobie wyobrazić. Po prostu nie będzie się dało uciec. Dopóki serwera ktoś nie zrestartuje, tego gracza będzie ciągle teleportował ten plugin, bo tak to napisaliśmy. Żeby tego uniknąć, dajemy tutaj cancel. Żeby przestać wykonywać Bukkit Runnable, dajemy cancel i to po prostu przestanie, już więcej runa nie będzie. Ok, no generalnie myślę, że mamy prawie wszystko. Pozostało nam tylko tak w zasadzie yy, zrobić to tak, żeby ta zmienna plugin tutaj była. Tą sztuczkę już robiliśmy wiele razy. Public spawn, plugin, plugin.
Yy, <clears throat> importujemy sobie private final plugin plugin. No i dodajemy this kropka plugin równa się plugin. No to wszystko już robiliśmy. No i ten plugin tutaj jest. Pozostaje nam w wywołaniu dodać this, ponieważ jesteśmy w obiekcie pluginowym, więc this to będzie plugin. No i co? I myślę, że możemy to zbudować, wrzucić na serwer i spodziewać się, że wszystko będzie działać. Jeżeli wszystko zadziała, no to będzie wyjątkowo krótki odcinek, ale myślę, że dosyć pojemny. Ja plugin sobie przerzuciłem, serwer restartuję i już wchodzimy. On musi się odpalić. Eee, jeszcze chwilka. No i zobaczmy. No, oczywiście umarłem. Slash spawn. Teleportacja za pięć. Ja tutaj się, na razie się mogę ruszać, nie działa to jeszcze tak, jak chcemy, ale po tych pięciu sekundach mnie teleportuje i mogę sobie swobodnie chodzić. E, no co, działa tak, jak chciałem. Wszystko mamy zrobione. Nie ma co przedłużać. E, mógłbym w tym odcinku zrobić tą blokadę, żeby się nie dało ruszać. Natomiast, w sensie no, żeby jak się ktoś rusza, to żeby teleportacja się przerywała. Ale myślę, że możemy to rozbić sobie na dwa osobne odcinki, bo tamta sprawa nie będzie taka prosta. No i odcinek byłby za długi, więc wolę zrobić dwa krótsze niż jeden bardzo długi, żeby to też się jakoś przyjemnie oglądało. E, klasycznie, jak Wam się podobało, no to proszę lajka, proszę suba, jeżeli ktoś jeszcze nie dał. No i co? I polecam się na przyszłość. E, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!